Dzień dobry. W życiu większości mężczyzn nadchodzi taki moment, kiedy postanawiają bądź wypada im się ustatkować. No wiecie, stała praca, żona, dzieci, dom, samochód, kolejność losowa, przypadkowa, bo no wiadomo, jak to w życiu bywa, zwłaszcza w dobie tych niskich cen nieruchomości i jakże zachęcających oprocentowań kredytów hipotecznych. Dlatego też wiele osób kupuje lokum używane bądź w stanie deweloperskim i no, remontuje je, czy tam wyposaża wedle własnego widzimisię. No i wtedy wiadomo, no niby nowe, a już do remontu. I tu mamy taki przykład właśnie stanu deweloperskiego, gdzie na dzień dobry trzeba było zrobić grzyba w piwnicy, bo się pojawiły wykwity już po pierwszym roku użytkowania. No a teraz przyszedł czas na widzimisię. Tutaj, jak widzicie, kotłownia, no wentylacja, klimatyzacja, rekuperacja, wszystko w jednym miejscu. Tutaj bardziej z przodu, właśnie na środku ekranu, lodówka. Wiadomo, lodówka bardzo potrzebny element w każdym mieszkaniu. No ona trochę tak jest na środku pomieszczenia, ale teraz podobno wyspy w kuchniach są, czy tam w kuchni-jadalniach są bardzo modne. W związku z czym ona jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Do tego mamy, jak przy każdym remoncie, prowizoryczne oświetlenie, czy tam budowlane oświetlenie. No wiadomo, prąd budowlany, te sprawy. Mamy to zamontowane tak, żebyśmy widzieli, gdzie pracujemy. No i co? Zajmujemy się jeszcze przy okazji tego remontu tym, żeby sąsiada zza ściany nie było za bardzo słychać. Strasznie głośno z żoną rozmawia, nie wiem dlaczego. Home audio, jak widzicie, było już w cenie lokalu, także mamy je częściowo zdemontowane, żeby się tam podostawać do tego wszystkiego. Także teraz popracujemy jeszcze tylko trochę nad tym, żeby nie było za bardzo słychać, jak woda kapie z dachu. No i myślę, że już będzie jakoś w miarę w porządku. No niestety doszło nam troszkę tak zwanej grubej budowlanki, bo no majstry od wylewek troszkę się tutaj pospieszyły i niestety no ta wylewka przy lodówce, zwłaszcza tutaj, wyszła im tak z gatunku fale Dunaju. No i nie bardzo mamy na tym jak położyć panele, w związku z czym musieliśmy tą wylewkę tutaj skuć.
I teraz będziemy tutaj coś naklejać, żeby to miało ręce i nogi. No bo niestety te masy trzeba było usunąć i zamiast tego jakiegoś takiego piankowego badziewia nakleić tu coś uczciwego. No, fajnie by było to robić suchym lodem, ale myślę, że każdy, kto choć raz miał okazję widzieć, jak wygląda czyszczenie suchym lodem, to wie, że nie bardzo jest to wykonalne, kiedy mamy całą tą telematykę, elektronikę, elektrykę tutaj w środku. Deskę rozdzielczą, nawiewy, no i ten piękny podręczny barek, który wam tutaj od razu pokażę. O, tak to wygląda w tym samochodzie. Można sobie włączyć, słodzić piwo, a potem oczywiście bezalkoholowe, potem je na przykład wylać. Także zamiast tego nakleimy jakąś uczciwą matę głuszącą. No i właściwie tyle. Na sam koniec jeszcze zrobimy pianą profile. To taka zwykła pianka do okien, ja wam ją tutaj pokażę. O, tak ona wygląda. Bardzo polecam na, właśnie na profile zamknięte. My tym będziemy robić słupki A, słupki B tutaj od dołu do góry, ponieważ one są całe puste i w nich się echo niesie. No i będziemy też robić tutaj przy kotłowni te ostatnie słupki i górne krawędzie dachu. Także produkt bardzo polecam, jak już otrząśniecie się po tym, ile on kosztuje za te czterysta mililitrów, to, to naprawdę będziecie z niego zadowoleni. No a tak na sam koniec już zrobimy tutaj te wygłuszenia, ogarniemy ten dach. Ja wam jeszcze pokażę kawałek tego dachu, żeby nie być za bardzo gołosłownym. Zobaczcie, co się tu dzieje. Tak wygląda dach w terenowej Toyocie i jego wzmocnienia. O, on sobie tak fajnie podskakuje tutaj. No i tyle y, tytułem takiego pokazania, jak ten landek wygląda. No landek jest już w tym momencie prawie dwuletni. On był tutaj u nas w zeszłym roku na y, podwoziu, była robiona rama. Wszystko było czyszczone, myte, przygotowywane, zrobione całe podwozie suchym woskiem. No a teraz nadszedł jego czas na jakieś tam wygłuszenia. No bo wiadomo, żeby w tym y, przytulnym lokalu były też jakieś doznania y, akustyczne. No i na sam koniec, jak widzicie, tutaj już przygotowane są do zawieszenia firanki. To będzie taki już końcowy akcent. Ale to dopiero jak poskładamy. I jak już poskładamy, to przejedziemy to prawdopodobnie, o ile nam czasu starczy, bo troszkę Tutaj te prace budowlane się przeciągnęły. W związku z czym, jeśli starczy nam czasu i będzie taka możliwość, przegonimy to po autostradzie i zrobimy jakieś pomiary. Aczkolwiek nie obiecuję, bo chciałbym te pomiary wykonać w takich samych warunkach, w jakich były wykonywane pomiary przed całą tą operacją. No a wtedy po prostu były lepsze warunki pogodowe. Musimy złapać dokładnie takie same warunki, w sensie takim, żeby było sucho i pusto na drodze. Wtedy będzie można cokolwiek powiedzieć, bo niestety pomiary w różnych warunkach dają bardzo różne wyniki.